Bardzo. Na wstępie chciałabym podziękować organizatorom za, za tak wspaniałe wydarzenie, ponieważ uczestniczę w nim drugi raz i naprawdę bardzo się cieszę, że, że mogę tutaj z Państwem dzisiaj być. Ja reprezentuję Państwową Akademię Nauk Stosowanych w Głogowie, Instytut Humanistyczny i rzeczywiście dzisiaj tematem mojego wystąpienia jest rodzic kluczowym partnerem w terapii dziecka ze szczególnymi potrzebami edukacyjnymi. Krótkie wprowadzenie, następnie opowiem o swoich doświadczeniach, jeżeli chodzi o współpracę specjaliści rodzice. Następnie chciałabym przedstawić korzyści, jakie według mnie z moich obserwacji, z moich doświadczeń wynikają dla dziecka, rodziców oraz przebiegu terapii w momencie, kiedy ten rodzic ma szansę w terapii uczestniczyć czynnie, czyli brać udział w terapii czynnie. Na koniec króciutkie podsumowanie. Skąd pomysł na ten temat? A więc e, oprócz tego, że jestem nauczycielem akademickim, jestem również praktykiem e, i tak się ucieszyłam, bo em, pani doktor, która e, miała wystąpienie przede mną, również w ten sposób rozpoczęła, więc cieszę się, że mogę być również w gronie praktyków. Od dwa tysiące pierwszego roku pracuję z dziećmi i ich rodzinami, zarówno w placówkach oświatowych, jak i w sektorze prywatnym. Pracuję głównie z dziećmi z niepełnosprawnością, dzieci, z dziećmi ze szczególnymi potrzebami edukacyjnymi, jako terapeuta pedagogiczny, neurologopeda oraz specjalista wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. I teraz w ostatnim czasie obserwuję takie zwiększone zainteresowanie tematyką włączenia rodziców w proces terapeutyczny. Bardzo dużo mówi się o tym, że ten rodzic jest takim kluczowym partnerem w terapii. Dużo mówi się o roli rodzica, jeżeli chodzi o efekty terapii. I zarówno uczestniczyłam w konferencjach, w których o tym mówiono, czytałam publikacje, ale nawet jest takie zwiększone zainteresowanie tą tematyką w mediach społecznościowych. Kilka, kilkukrotnie nawet byłam uczestniczką webinarów prowadzonych przez psychologów, przez pedagogów na temat współpracy z rodzicem. Rzeczywiście podkreślano tam ważność tej współpracy, ale zawsze brakuje mi jakby w, w tych, w omawianiu tego tematu konkretów, czyli konkretnej aktywności, konkretnego działania, gdzie my możemy o tą współpracę z rodzicą zadbać. I pomyślałam sobie, że to moje dzisiejsze wystąpienie być może będzie taką zachętą dla Państwa, ponieważ szerokie jest grono odbiorców tej konferencji, bo są dyrektorzy placówek oświatowych, są nauczyciele, ale również są rodzice, studenci. Być może to moje wystąpienie będzie zachętą do tego, żeby zapraszać rodziców przez specjalistów do gabinetów, do udziału w terapii.
Być może niektórzy specjaliści praktykują już tą aktywność, natomiast wiem z doświadczenia, że jesteśmy w nielicznej grupie, a takim moim marzeniem jest, żeby to było, można powiedzieć, standardem, a nie wyjątkową sytuacją. I mimo tego, że tyle mówi się właśnie o tej współpracy z rodzicem, to tak naprawdę, kiedy ja zapraszam rodziców do gabinetu, kiedy zaczynam z nimi terapię, to niejednokrotnie widzę na nich zdziwienie, ale nie tylko zdziwienie. I teraz chciałabym jakby opowiedzieć o takiej trójce, która, trójce mam, która bardzo mocno utkwiła mi w pamięci. To jest takie doświadczenie, które będę niosła ze sobą przez całe życie, ale takie doświadczenie mimo wszystko pozytywne, bo wiem, że zapraszanie rodziców do współpracy, do bycia ze mną, do bycia z dzieckiem naprawdę przynosi bardzo dobre efekty. I najpierw chciałabym powiedzieć o mamie Krzysia. Mama Krzysia przyszła do mnie ze swoim synem, pięciolatkiem z autyzmem. Kiedy zaprosiłam ją do gabinetu, to naprawdę bardzo mocno się wahała. Stała przez chwilę i miałam wrażenie, że bała się wejść. Weszła ze mną, weszła z Krzysiem, ale usiadła w rogu i kiedy w kącie, taka skulona. I kiedy pamiętam, zaczęłam tą naszą relację z Krzysiem, obróciłam się, a ona siedziała i płakała, szlochała. Kiedy rozmawiałam z nią potem, powiedziała mi, że ten płacz był wynikiem wstydu. Ona się wstydziła za zachowanie Krzysia. Dziecko od wielu miesięcy uczestniczyło w terapiach różnego rodzaju. Ona co prawda rzeczywiście miała taką informację zwrotną, że Krzysiu jest niegrzeczny. To jest właśnie ulubione, jakby taki, ulubione takie powiedzenie, jest niegrzeczny, tak? Natomiast ona nie spodziewała się, że te zachowania Krzysia są aż tak trudne. Albo powiem inaczej, ona myślała, że one są trudne, ale tylko w domu. Więc jak ona zobaczyła, że w gabinecie, czyli z obcą osobą, Krzysiu zachowuje się w taki sam, a czasami nawet e, gorszy sposób, gorszy to oczywiście w cudzysłowie, to jej było wstyd, ona się wstydziła za jego zachowanie. Wiele pracy, e, jej pracy, wiele czasu upłynęło, zanim ona jakby zrozumiała, że e, nic złego się nie dzieje, że ona nie ma się za co wstydzić. Wiele czasu upłynęło, zanim ona włączyła się do tej naszej terapii aktywnie i teraz jakby jej pobyt w gabinecie jest naturalną rzeczą. My razem przeżywamy to, co udaje nam się zrobić, ale razem jakby też przeżywamy to, że czasami musimy zrobić krok w tył.
Mama Grzesia, trzylatka z autyzmem, kiedy do mnie przyszli, on był w trakcie diagnozy, chłopczyk był w trakcie diagnozy. Na pierwszej sesji ona była okładana przez niego pięściami, gryziona, szczypana, szarpana za włosy i proszę mi wierzyć, że ona w ogóle nie reagowała. Ona jakby brała tą jego agresję, nienawiść na siebie, bo myślała, że tak trzeba, że skoro on ma trudności, że jest, jeszcze nie był zdiagnozowany, więc ona uznała, że on jest chory, to jej obowiązkiem matczynym jest brać tą złość na siebie. Dopiero w momencie, kiedy była ze mną w gabinecie, dopiero kiedy Grzesiu próbował również tych zachowań na mnie, a ja stawiałam mu powoli, ale z taką dużą konsekwencją te granice i kiedy te, te, te agresywne zachowania wygaszały się na mojej osobie, ona zaczęła przyjmować podobne strategie wobec siebie i udało się. Mama Marcela, ośmiolatka z autyzmem, przyszła do mnie na konsultację, ponieważ nie miała co zrobić z synem, bo wychowywała go sama. E, wzięła go ze sobą. Tak naprawdę byłam przekonana, że skoro to jest ośmiolatek z autyzmem, to moja uwaga będzie skupiona na nim. Nic bardziej mylnego. E, mama przyszła do mnie tak zmęczona, przyszła do mnie wyczerpana, przyszła do mnie e, o resztce sił, e, ponieważ jak się okazało, Marcel realizował w sumie piętnaście terapii różnego rodzaju w tygodniu i nawet te, które realizował w szkole, to ona musiała być w tym czasie, ponieważ to już był koniec lekcji i ona go prowadziła z jednego gabinetu do drugiego. Potem realizowała jeszcze terapię po południu, ale cały czas zarówno były mąż, jak i teściowa, jak i jej mama, jak i jej znajomi wmawiali jej: zobacz, jak on się zachowuje, ty robisz wciąż za mało, szukaj innych terapii. E, dlaczego to mówię? Dlatego, że właśnie mm, myślę sobie, że dzięki temu, że, a nawet wiem, jestem przekonana, że dzięki temu, że te trzy mamy mają szansę, miały szansę być ze mną w gabinecie, miały szansę uzyskać wsparcie i miały szansę tak przemodelować swoje funkcjonowanie, swoje zachowanie względem dzieci, że przyniosło to długofalową korzyść i efekt, o czym będę mówić później. Natomiast jacy są rodzice dzieci z niepełnosprawnością? Dla mnie tutaj takim pięknym podsumowaniem jest, są słowa pani Joanny Baran z takiej publikacji Terapia zabawą, czyli usprawnianie psychoruchowe dziecka, ze, dziecka z zespołem mózgowego porażenia dziecięcego. Jacy jesteście rodzice dzieci niepełnosprawnych? Zapracowani, zabiegani i zmęczeni, zalęknieni i przygnieceni troską, czasem czuli i tkliwi, czasem niecierpliwi i odrzucający uczuciowo obiekt waszej udręki, czyli dziecko.
Wstydliwie ukrywający fakt jego kalectwa lub rzucający jego niepełnosprawność jak wyzwanie w twarz społeczeństwu. Ufni lub unikający kontaktu z ludźmi. Po prostu ludzcy. Dla mnie to właśnie my jesteśmy osobami, jesteśmy terapeutami, ale jesteśmy również edukatorami rodziców. Jesteśmy po to, żeby ich edukować i wspierać, żeby im powiedzieć i pokazać, że są ludzcy, że ich emocje, że ich lęki, że ich frustracje są okej. I tak naprawdę uważam, że udział rodzica w terapii dlatego właśnie powinien być standardem, bo my wtedy możemy pracować nie tylko z dziećmi, ale możemy również edukować rodziców. Ja oczywiście e, szanuję też to, że niektórzy rodzice nie chcą brać udziału w terapii, bo również miałam takie doświadczenia, ale uwierzcie mi Państwo, że tych rodziców, którzy nie skorzystają z zaproszenia, jest naprawdę niewielu. E, druga rzecz, kwestia wieku. E, pewnie, że to zaproszenie, o którym mówię, kieruję głównie do rodziców dzieci, z którymi terapię zaczynam, które, czyli to są małe dzieci, małe dzieci, które bardzo często są w wieku przedszkolnym albo jeszcze młodszym i które korzystają głównie z W W R u. Najczęściej wskazywane problemy, z jakimi borykają się terapeuci, specjaliści, i to są problemy na podstawie rozmów, tak, z moimi koleżankami i kolegami, którzy prowadzą terapię. Bardzo często słyszę, że tobie dobrze powiedzieć, bo ty pracujesz w gabinecie prywatnym, a my często w placówkach oświatowych, tam nie ma warunków. A więc chciałam jakby tu zaznaczyć, że pracując przez wiele lat w poradni psychologiczno-pedagogicznej, która publicznej, tak? Ale nawet jakby to była niepubliczna, to uważam, że jakby to jest bez znaczenia. Jest to placówka oświatowa. To i pracowałam we wczesnym wspomaganiu rozwoju dziecka, to naprawdę bardzo często zapraszałam rodziców do współpracy i oni bardzo często z tej współpracy korzystali. Także nigdy jakby tutaj też nie było przeciwwskazań ze strony mojej pani dyrektor, a wręcz przeciwnie, jakby ten start pracy z rodzicami trochę jakby rozniósł się, można powiedzieć, i rozszerzył na moje koleżanki, natomiast rzeczywiście nie na wszystkie. W gabinetach prywatnych, w których pracuję, jest to standardem, czyli tu, tutaj rodzic jest takim naszym partnerem w terapii i rzeczywiście w tym wieku przedszkolnym nie ma e, Jakby no, nie ma takiej terapii, bo mówię tu o terapii logopedycznej, mówię tu o terapii z zakresu integracji sensorycznej, pedagogicznej. Nie ma takiego obszaru, gdzie byśmy rodzica do terapii nie zapraszali. Specjaliści boją się również, że pobyt jakby rodzica w terapii będzie zakłócał relację terapeutyczną, że będzie większa koncentracja dziecka na rodzicu niż na terapeucie. Ja powiem, że ja bardzo często wykorzystuję tę sytuację na korzyść przebiegu sesji terapeutycznej, tak? Czyli zachęcam rodzica, bo rodzic u mnie nie jest bierny, tylko zachęcam rodzica właśnie, żeby wiele rzeczy robił z dzieckiem. E, więc jakby też tutaj to jakby te, ten lęk uważam, że można przeformatować na korzyść sesji terapeutycznych. Podejrzenie o ingerencję, narzucanie własnych pomysłów, krytykowanie ćwiczeń wskazanych przez terapeutę. E, rzeczywiście jest to swojego, swego rodzaju ryzyko, bo wiemy, że też pracujemy z różnymi rodzicami, ale też sobie tak myślę, że przecież jesteśmy osobami wykształconymi, specjalistami i tak naprawdę powinniśmy być asertywni, tak? Asertywni, czyli nie agresywni w stosunku do rodzica, ale asertywni, tak? I że jeżeli my będziemy asertywni, to też będziemy uczyć asertywności rodziców, którzy bardzo często tej asertywności nie mają. I konieczność koncentracji na potrzebach, na potrzebach rodzica. Ja powiem szczerze, że sama miałam takie sesje, gdzie rzeczywiście jakby ten ciężar tej koncentracji był przełożony na rodzica, ale umówmy się, że kiedyś moja koleżanka psycholożka powiedziała do mnie tak ładnie, że z pustego dzbana nie nalejesz. Więc jeżeli w tym momencie naprawdę ta, ta jedna sesja na kilka będzie poświęcona rodzicowi, to to z pewnością przyniesie również duże korzyści dla dziecka. Bo jeżeli my wysłuchamy tego rodzica, jeżeli my damy mu wsparcie, to na pewno to, co my temu rodzicowi w tym momencie damy, e, będzie z korzyścią dla, dla dziecka. E, I teraz chciałabym właśnie opowiedzieć o tych korzyściach, e, które ja widzę z udziału rodzica w terapii dziecka. Pierwsza to poprawa relacji, dlatego że udział w terapii rodzica, tutaj przesunę, udział w terapii rodzica bardzo często może pomóc w budowaniu zdrowszej i bardziej takiej harmonijnej relacji pomiędzy rodzicem a dzieckiem poprzez zwiększenie chociażby takiego zrozumienia dla problemów dziecka, tak? Czyli rodzic podczas zajęć ma możliwość zrozumienia problemów, ale również może poprawić komunikację, dlatego że ja jako neurologopeda bardzo też często uczę, jak się komunikować z dzieckiem, jakich komunikatów używać, co jest ważne i na co trzeba zwrócić uwagę.
Kolejna korzyść, wsparcie emocjonalne. I właśnie to jest też to, o czym mówiłam przed chwilą, że podczas tej terapii, kiedy my widzimy, obserwujemy te trudne emocje, z którymi się boryka rodzic, możemy mu pomóc, możemy mu, możemy go wesprzeć, możemy go nauczyć, jak zrobić, żeby dziecko nie gryzło, nie kopało, nie biło i możemy to zrobić w takiej bardzo bezpiecznej atmosferze, bo to nie jest tak, że rodzic tylko te negatywne emocje pokazuje u nas. On z tymi negatywnymi emocjami idzie przez życie, idzie w gabinecie, idzie po chodniku, idzie w galerii, więc im bardziej my się skupimy na nim i nauczymy go w gabinecie, tym on więcej będzie mógł wynieść potem poza gabinet. Rozwój umiejętności wychowawczych, bardzo tutaj zbieżne z tym, co powiedziałam przed chwilą, że obserwując nas, terapeutów, rodzice mają możliwość uczenia się skutecznych strategii wychowawczych, które właśnie budują u tego rodzica taką możliwość bezpiecznego stawiania granic i radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Kolejna korzyść to rozwiązywanie problemów. Czasami jest tak, że rodzic nie wie, dlaczego dziecko zachowuje się w taki, a nie inny sposób. A my z takiego lekkiego dystansu, czy ja to nazywam z lotu ptaka, widzimy czasami nieco więcej i możemy powiedzieć rodzicowi, że nie wiem, Kasia czy Jasiu nie lubi robić tych rzeczy. To nie jest tak, że on robi na złość, ale te rzeczy, czyli te ćwiczenia, te zabawy, które pani proponuje, są albo za trudne i dziecko nie wie, jak po prostu z tego wybrnąć, więc powiedzmy sobie, daję przykład, rozrzuci te klocki, albo z kolei są za łatwe. Miałam rzeczywiście chłopca w terapii, właśnie o nim też mówiłam na początku, gdzie e, tak naprawdę wiele ćwiczeń, wiele gier, które w domu gdzieś proponowali mu rodzice, były dla niego za łatwe. I on się złościł, on nie mówił, ale on jakby wyrażał w ten sposób taki protest, zło, złość, bo dla niego to było za łatwe, a on nie umiał tego inaczej wyrazić. Więc jak ta mama była ze mną w terapii, to dopiero zobaczyła, że, możemy, że jakby należy z nim pracować na wyższym poziomie. Bo wzmocnienie więzi. Poprzez wspólne uczestnictwo w terapii rodzic i dziecko mogą wzmacniać swoją więź, a takim dla mnie tutaj podstawowym filarem jest właśnie zrozumienie dla siebie nawzajem, wsparcie emocjonalne. Tu już wspomniałam wcześniej, także tylko jednym zdaniem podsumuję, że możemy właśnie tutaj wspierać rodziców w tych trudnych emocjach, możemy im pomagać, radzić sobie z nimi.
Miejsce, wsparcie dla rodzica to jest również miejsce, nasz gabinet, gabinet terapeuty i tak jak mówię, nieważne czy w placówce oświatowej, czy, czy w sektorze prywatnym, to jest miejsce, gdzie rodzic może znaleźć również oparcie dla swoich problemów, które jak wiemy w przypadku dziecka z niepełnosprawnością są ogromne. Czasami jesteśmy jedyną osobą, która rodzica wysłucha bez oceniania, ponieważ wiemy, z czym się mierzy. Bardzo często jak rodzice do mnie przychodzą, ja mam gabinet w centrum, to często rodzice muszą zaparkować gdzieś koło galerii albo przejść przez galerię. Wiadomo, duże rozproszenie, wiele się dzieje, więc naprawdę ten rodzic czasami musi się umęczyć, żeby do mnie przyjść. Natomiast chyba to nie jest najgorsze. Najgorsze są te komentarze osób z zewnątrz, osób, które nie uczestniczą jakby w tych problemach, które nie wiedzą, dlaczego to dziecko się tak zachowuje. Więc czasami ja zanim rozpocznę sesję, to wysłucham tego rodzica, tak? Jak te emocje negatywne z niego zejdą, to wtedy zaczynamy zajęcia. Terapia z dzieckiem, bycie z dzieckiem podczas terapii, to daje rodzicom również możliwość lepszego zrozumienia sytuacji, z jakimi trudnościami się dziecko boryka. Pozwala to często rodzicowi lepiej odpowiedzieć na potrzeby dziecka i dostosować rodzicielskie relacje. Często w gabinecie ze mną pracuje jeden rodzic, ale uwierzcie mi Państwo, że jakby ten jeden rodzic potrafi jakby przenieść potem te zachowania do domu i naprawdę mam taką informację zwrotną od rodziców, że te relacje w rodzinie bardzo często też ulegają poprawie, ponieważ jakby cały system się zmienia, czyli nie tylko dziecko u mnie w terapii, które potem wychodzi i rodzice już nie podtrzymują, nie ma tej spójności, tak, terapeutycznej, ale właśnie przez to, że ten rodzic jest i wprowadza podobne zasady w domu, cały system pracuje nad zmianą i nad poprawą, a dla mnie tylko wtedy jest tak naprawdę możliwy sukces. I właśnie o tym przed chwilą mówiłam, czyli o tej spójności oddziaływań. I tutaj, tak jak podkreśliłam, dla mnie jest to ważne, zwłaszcza na początkowym etapie terapii. Mam takich rodziców, z którymi zaczynałam terapię i ta mama chodziła rok, półtora roku, dwa lata i rzeczywiście nadchodził taki moment, że jak um, otwierałam drzwi i mówiłam, okej, to jest ten czas, mamo, kiedy możesz mi zostawić dziecko i masz te czterdzieści pięć minut dla siebie i możesz zrobić z tymi czterdziestoma pięcioma minutami, co chcesz. Możesz iść na ławkę i poczytać, możesz iść po prostu na kawę i nie myśleć o niczym. Uwierzcie mi, chyba największej większej nagrody nie było, było zdziwienie, ale właśnie o czym y, Takie pozytywne zaskoczenie, to jest taka nagroda, ale mówię to w tym kontekście, żeby też Państwo wiedzieli, że jakby to zapraszanie rodziców do gabinetów ma jakiś cel, ma jakiś sens. To nie jest tak, że ja się uparłam, tylko to ma sens wtedy, kiedy jest pełna zgoda rodzica oczywiście, ale też największy sens ma to dla mnie, kiedy jest małe dziecko i kiedy jest początkowy etap terapii. Dla mnie jako dla terapeuty, jak ja widzę też rodzica terapii i dziecko, to mogę sobie też poobserwować wzajemne relacje rodzic-dziecko. Dlatego czasami, dlatego nie czasami, tylko dlatego łatwiej mi jest zrozumieć lepiej, głębiej tą dynamikę rodzinną. Wiem potem, jak ja muszę planować terapię, jakie strategie muszę wdrożyć, żeby wesprzeć rodzica, bo wiem, gdzie rodzic wymaga takiego wsparcia, w których obszarach wymaga wsparcia, żeby wygasić lub odwrotnie zainicjować pewne zachowania pożądane u dziecka. Dla dziecka na pewno w początkowej, zwłaszcza fazie terapii, tak naprawdę pobyt rodzica to jest zwiększenie poczucia bezpieczeństwa. Ja bardzo często wykorzystuję to, że rodzic jest ze mną w terapii, po to, żeby dziecko mogło obserwować, że jestem fajna terapeutka, że nic się złego nie zadzieje, że skoro ja z jego mamą lub tatą rozmawiam swobodnie, partnersko, że się do siebie uśmiechamy, to jemu, czyli dziecku, nie może stać się ze mną krzywda. Czyli staram się pokazać, że jestem przyjazna wobec mamy, bo uważam, że to bardzo fajnie też jakby oddziałuje później na dziecko. I tak jak już, już wcześniej też wspominałam, jeszcze tylko może powiem, że tą korzyścią jest również lepsze zrozumienie przez terapeutę relacji rodzic-dziecko oraz ten pobyt rodzica w terapii jest również taką zmianą postaw rodzicielskich. I właśnie tutaj może jeszcze się do tego chwilkę odniosę, że obserwuję bardzo często, że rodzice, którzy początkowo byli sfrustrowani, którym brakowało cierpliwości, w jakimś czasie stawali się cierpliwi i bardziej właśnie powściągliwi, na przykład w dawaniu właśnie bardzo łatwych lub bardzo trudnych zadań czy poleceń. A rodzice, którzy bardzo często, na pewno Państwo też się z tym spotykają, wyręczali we wszystkim dziecku, dziecko, bo uważali, że tak trzeba, ograniczali, przez, ograniczali potem właśnie swoją aktywność i pozwalali dziecku na działanie. Króciutkie podsumowanie. Tak więc mam nadzieję, że jakby to moje mm, krótkie wystąpienie, które jest podyktowane również też wymogami tutaj czasu, Troszkę poruszy Państwa, troszkę też zachęci, jeżeli mieliście wątpliwości do tego, czy zapraszać rodzica do gabinetu, to być może pozwoli Państwu zmienić myślenie, bo tak jak chyba wykazałam, to są korzyści zarówno dla dziecka, dla rodzica, ale również dla całego procesu terapeutycznego. Dlatego warto rozważać zawsze zaproszenie rodzica do gabinetu. I dla mnie, powtórzę się, ale winno być to standardem, a mam wrażenie, że jest nas mało, mało jest terapeutów, którzy zapraszają rodziców na swoje sesje. Na koniec chciałabym tutaj, znalazłam taki cytat, który bardzo fajnie mi się wpisuje jakby też w to, co mówiłam, że wychowanie jest jak nauka na rowerze. Nie nauczy jej ojciec, który biegnie za rowerem, ani ten, który czyta instrukcję po fakcie, gdy dziecko już leży na ziemi. Dziecko, które po raz pierwszy siada na rowerze, musi być tyle razy podtrzymywane, co puszczone na swobodę. Sztuka wychowania polega na tym, aby wiedzieć, w którym momencie uczynić pierwszą, a w którym drugą rzecz. Dla mnie się to tak pięknie wpisuje też w, tą, w ten udział rodzica w terapii, tak? Że ten udział rodzica w terapii jest właśnie jak ta nauka na rowerze, że rodzic nie nauczy się, jak pomagać dziecku, jak wspierać dziecko, kiedy będzie siedział pod gabinetem, a nie będzie mógł uczestniczyć z nami w terapii. Że ten rodzic nie nauczy się tego, jak wspierać dziecko, kiedy my raz na miesiąc w ramach konsultacji damy mu informację zwrotną. On musi w, z tym nasz, w tym naszym gabinecie nauczyć się, jak to dziecko podtrzymywać, jak to dziecko łapać, kiedy ono upada. To jest ważne i dlatego właśnie ja zapraszam rodzica do siebie. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że, że każdy wyciągnie dla siebie to, co istotne. I jeszcze raz dziękuję za możliwość wystąpienia i organizatorom za tą organizację.